Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Cześć, witam, jedziemy zobaczyć, jak wyglądają pola po całonocnym deszczu, bo mam, nie powiem, obawy, czy zasklepi mi, czy nie zasklepi teraz, nie? Z drugiej strony miałem obawy siać przed deszczem czy po deszczu. Deszcz ma padać tydzień. Teraz już w środę jeszcze jest okienko pogodowe, gdzie może, można zasiać, później do niedzieli znowu pada, a po niedzieli już jest pierwszego września, czyli na siew rzepaku trochę przypóźno, tak? Więc czasem trzeba podejmować trudne decyzje i obserwować, co się będzie działo. Jedziemy zobaczyć, jak wygląda pole, czy nie ma zastoisk wodnych, a teraz jesteśmy na plantacji lucerny, która w tym roku idzie do likwidacji, mimo że w tamtym roku była siana. Jest teraz tutaj, rośnie trzeci pokos tegoroczny, tutaj nie dawałem żadnych nawozów. Pod korzeń tylko tutaj poszło, to znaczy, no tutaj sytuacja jest taka trochę dziwna, może nie tyle co dziwna, ale w tamtym roku tutaj na wiosnę była siana kukurydza, był rozsiany nawóz, nawóz w podsiewacz, kukurydza została przez ptaki wydziobana. Potem siałem, przesiewałem kukurydzę, znowu poszło w podsiewacz, znowu została wydziobana. Potem poszedł obornik, bardzo głęboka orka. Jak najgłębiej potrafiłem zaorać, tak zaorałem ten obornik. Na wierzch poszło dwa tiry wapna. Jedno poszło wapno węglanowe, zdaje się, z magnezem, a drugie poszła kreda z siarką. I to było po wierzchu, jakaś tam uprawka tego, płytka i siew lucerny. I to była już gdzieś mniej więcej ta pora, jakoś tak koło żniw. No i w poprzednim roku nie zebrałem żadnego tutaj zbioru. Tak została do wiosny. Na wiosnę było sto dwadzieścia belek. Drugim pokosem było już sześćdziesiąt, ale po pasówce, nie wiem jak tam było to ściśnięte. No i teraz trzeci pokos wygląda tak na czterdzieści może. No nie wiem, ile by nie było, tak więc ta lucerna i tak została sprzedana. Mam nadzieję, że zwrócił się, no się zwrócił się siew, bo też i dopłaty tutaj większe do tego. A że z bydła zrezygnowałem, nieważne w jaki sposób, ważne, że nie mam, tak więc tą lucernę likwiduję i w tym roku tutaj będzie zasiana pszenica. Teraz ten trzeci skos jest już praktycznie zarezerwowany.
Odczekam tydzień po skoszeniu, może dwa, oprysk idzie na to silny, żeby to lucernę wytępić, bo wiem, że lucerna jest bardzo trudna do wytępienia. I tutaj pójdzie po tym oprysku talerzówka za jakiś tydzień. No i co? I głęboka orka znowu. A potem, potem jakiś nawóz i pszenica. Tylko właśnie nie wiem, jaki nawóz. Muszę się doczytać, jakie składniki najbardziej potrzebuje lucerna, bo na pewno nie azot. Ona azot zostawia w sobie, czyli tutaj na pewno pod pszenicę azotu nie będę dawał pod korzeń, ale prawdopodobnie N P K, znaczy P K pod korzeń pszenicy, bo ona prawdopodobnie tutaj to wyciągnęła, ile mogła. No i, i siejemy tutaj Juliusa na pół areału tego pola i druga połowa będzie inna odmiana, jeszcze nie zdecydowałem jaka. Także tutaj tak wygląda ta plantacja lucerny. Szkoda, bo ładna, ale trzeba ją likwidować. Wolę zasiać pszenicę niż tutaj z tą lucerną, to tak wiecie, no nie, ni w ząb, ni w oko, niepotrzebna mi. Dopłaty dostałem, sprzedałem dwa pokosy, tak więc tutaj mi się zwróciło wszystko, nawet jestem na plus, może lepiej nawet jak na owsie, na pewno lepiej niż na owsie, bo za same dopłaty już zarobiłem więcej jak na owsie, tak więc jest ok. Jedziemy teraz zobaczyć, jak wygląda rzepak. No i jesteśmy na tej ziemi trochę mocniejszej, gdzie tutaj wczoraj było siane, no i już widać, że stoi woda. Miejscami sporo tej wody stoi. I teraz trzeba będzie czekać, co z tego wszystkiego wyniknie. Jedna kwestia jeszcze, bo zasiew w każdą redlicę siewną był pomysłem Piotrka, operatora, który zasugerował mi, że należy tak zrobić, bo ja przyznałem się, że chciałem wyłączać co drugą, nie? Taki miałem plan, zamiar. No ale Piotrek przekonał mnie, dopiero już dzisiaj do mnie to dotarło w stu procentach. W optymalnym terminie rzepak sieje się w obsadzie około tam sześćdziesięciu tysięcy, sześćdziesięciu roślin na metr kwadratowy. My siejąc w każdą redlinę zwiększyliśmy ten wysiew do osiemdziesięciu roślin na metr i sieliśmy w każdą dodatkowo. Czyli teraz zakładając przy odrobinie szczęścia, jeżeli przez te zastoiska wodne część, jakiś procent tego rzepaku nie wzejdzie, to mamy ten zapas roślin na metrze o dwadzieścia procent zwiększony, chociaż termin był optymalny jeszcze. Gdzie co, co, co pozwoli nam być może Na to, aby obsadę taką optymalną zachować, jeżeli część, nawet dwadzieścia procent powiedzmy, jeśli nie zejdzie, to i tak obsada będzie optymalna. W ten sposób może powiem. Załóżmy, no tutaj część, tam trochę, tam trochę. On będzie miał wtedy miejsce, żeby się rozkrzewić, bo no roślin będzie na metrze w, w tym terminie, którym sieliśmy, optymalna ilość, prawda? No teraz już, gdy będziemy siać yy, nie w taką ulewę, nie przed taką ulewą, będę mógł próbować yy, wyłączać co drugą sekcję lub co trzecią. A tutaj miejmy nadzieję po prostu, że mimo tych zastoisk w tej chwili ziemia na pewno się trochę przysklepi, ale nawet jeśli dwadzieścia procent schodów będzie mniej, to i tak dalej będziemy mieli optymalną ilość roślin na metrze. Ale to musimy odczekać jakiś tydzień. No, nasiona powinny wschodzić już po kilku dniach, ale dopiero może po tygodniu będzie wiadomo, jaka, jaki procent zszedł, jaki procent nie wszedł. Tutaj nic innego się nie wymyśli, tylko trzeba czekać po prostu. Tam w tej bruździe widać jest dużo wody i najprawdopodobniej tam nie wzejdzie nic. No ale to się wszystko jeszcze okaże z czasem. No co? Czekamy. W środę, jutro jest, dzisiaj ma przestać padać, bo teraz to no nie jest mocny deszcz, ale w nocy był mocniejszy. Dzisiaj ma padać, przestać padać około osiemnastej, czyli dzisiaj już żadnych zabiegów wykonywać nie będę, ale jutro jest, no dzisiaj od osiemnastej i przez całą noc i całe jutro ma nie padać, tak więc będziemy intensywnie tutaj działać z opryskami, działać z rozsiewaczem nawozów i działać z siewami. Dzień przerwy i czekamy, czekamy na jutro. Trzymajcie się i niech plon będzie z nami. Hej! Tutaj znajdujemy się teraz na najlżejszej ziemi, jaką siałem wczoraj. Cztery działki siałem, siedemnaście i pół hektara. Tutaj jest najlżejsza ziemia, pojedziemy jeszcze na najcięższą, jedną z tych działek. Chociaż żadna nie jest jakaś wyjątkowo ciężka. Jak widać, nie ma zastoisk wodnych, tak jak się spodziewałem. Na tym polu ten deszcz moim zdaniem nie zaszkodzi w żadnym stopniu. Jest ziemia, gleba przepuszczalna, niezasklepialna. Po wyschnięciu ona będzie dalej lekka i rzepak, myślę, przebije się bez problemu. Rzepak był siany w każdą redlicę.
W jednym z tych przejazdów tutaj jest przy tym garbku i przy tym garbku ziarenko. Jest w ten sposób odległość dwanaście czy trzynaście centymetrów między rzędami. Będę jeszcze próbował na innym, jednym z pól, trzyhektarowym prostokącie, siać od jednej miedzy hektar w ten sposób, od jednej, później w środek zasieję co drugą redlicę odłączoną, co nawet nie drugą redlicę, tylko co drugi, co drugi ten przejazd, czyli tutaj dwa będą odłączone. I później jeszcze spróbuję co trzecią wyłączoną, czyli dwa będą wysiane i trzeci nie będzie siał. I znowu tak samo, dwa wysiane, trzeci nie będzie siał. Tak dla swojej tylko yy, potrzeby sprawdzenia, jak, jak będzie się zachowywał taki w ten sposób zasiany rzepak. Yy, będzie to też koszone, mam nadzieję, oddzielnie. Po, to będzie trzy, pole ma trzy hektary i po hektarze każdej, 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 każdego sposobu siewu spróbuję i zobaczymy, czy będzie jakaś różnica w plonie, w wyglądzie, bo tam wschody będą takie same, bo te same pole w tym samym okresie będzie siane, w tym samym czasie. No tak jak widzimy tutaj jest ok, nie ma zastoisk, myślę, że tutaj nie zaszkodzi. Jeszcze pojedziemy zobaczyć tylko te, te pole z taką czwartą klasą, no to takie można powiedzieć najmocniejsze u mnie.